Dzień dobry, witam bardzo serdecznie szanownego jubilata, który niedługo kończy 30 lat. Wita imprezę Elbląg Wojtek. Specjalne życzenia od Artura, Weroniki i Ewy dla pana Michała Dymka. Przeczytam te życzenia. Wszystkiego najlepszego dla naszego taty Michała z okazji 30 urodzin. Życzymy Ci wymarzonej podróży do Tajlandii, gdzie w końcu będziesz mógł być sobą. Wielu wspaniałych przygód w Afryce i drineczków na plaży. Dużo zdrowia, ponieważ już 30 latek. Nie trzymasz się już tak dobrze jak kiedyś. Cierpliwości i pociechy z dzieci, żeby nigdy nie zabrakło Ci pieniędzy na palcobuty i żebyś pewnego przyćmił Maksyma. Tato Dymku, akceptujemy Cię takim, jakim jesteś, Twoje kochane potomstwo. Dołączam się do tych życzeń i do zobaczenia na jakiejś imprezie. Cześć.